Witam, witam w moim garażu. K&N Air Filter. Filtr powietrza firmy K&N. Trzeba wreszcie wymienić w samochodzie. Trzeba też wymienić olej w kompresorze. Niedługo też trzeba będą hamulce do roboty, więc trzeba by się przyjrzeć tym hamulcom. W związku z czym mam trzy powody, żeby odkręcić przednie koło i coś w tym aucie zrobić. Także zabieramy się do roboty. Problem z BMW jest taki, że tu nie ma podnośnika do samochodu, nie ma koła zapasowego, więc nie ma podnośnika. Więc mogę użyć podnośnika hydraulicznego, ale go nie wsadzę, bo z kolei samochód jest za niski, więc w związku z czym muszę jakoś najpierw auto podnieść, wjeżdżając na podjazd, potem go podnieść podnośnikiem, usunąć ten podjazd i odkręcić koło. Nie ma za bardzo innej możliwości. A co się stanie, jak deseczkę podłożymy? Czy nam to poprawi, popsuje? Musimy poluzować. A to jest ta śrubka przeciw złodziejom, gdzie ja mam to zabezpieczenie. Dobra, tutaj tak. Czy tutaj? Teraz trzeba podnieść wszystko jeszcze raz do góry.
Super pomysł, tylko podnośnik za niski, więc coś tu trzeba pod niego podłożyć. O. Proszę Państwa, jest to oczywiście kolejny odcinek serialu Jak nie należy naprawiać samochodu. Nie, jednak tak nie działa, więc zrobimy inaczej. Co teraz? Teraz nam wystarczy tego. Tylko podłożyć tu coś na tak zwany wszelki wypadek. Jakby miało spadać. No i możemy to odkręcać.
Całe te plastiki muszę pościągać, bo filtr powietrza mam tutaj. I żeby się do niego dostać, widzicie go tam w ciemnicy, żeby się do niego dostać, to muszę to pościągać. No i wylot, spuszczanie, korek spuszczania oleju też tam jest za tym, więc zaczynamy to rozkręcać wszystko. Ups. Gdzie to poleciało? Tak to tutaj wygląda. No filtr powietrza jest zapaćkany cały. Generalnie rzecz biorąc, taki filtr powietrza powinno się myć co 50 tysięcy mil, czyli co 80 tysięcy kilometrów. Ale widzicie, przez to, że on jest umiejscowiony tak nisko i blisko koła, nawet jak jest osłonięty, to widzicie, jak jest zapaćkany. Już najwyższy czas, żeby go wymienić. Nie wygląda za dobrze. A to jest końcówka filtra, to jest końcówka oleju. Tutaj jest kompresor, ale tym sobie olej spuścimy. To zrobimy najpierw. Zapiekło się. Nie, idzie. Idzie. Teraz trzeba tu wykręcić. Co to za rozmiar jest? Pieron wie, którym to się wlewa. Cieniutki lejeczek. Najlepsza by była strzykawka. Tylko trzeba pamiętać, żeby zakręcić to na dole najpierw. Oczywiście używamy klucza numer 9 szesnastych i 1 druga. Nie wiem dlaczego, no ale z norweskie. To jest norweskie ustrojstwo, więc wydawałoby się, że mogliby użyć metrycznych.
Kluczy, no ale użyli niemetrycznych. Dobra, a teraz idziemy do góry i będziemy pompować olej do kompresora. Paxton lubrykant. Ja spróbuję użyć. Spróbujemy takiej strzykawki, jak nam to pójdzie. No perfekt, z wyjątkiem tego, że coś tam na dnie zostało i nie możemy sięgnąć do tego. By się igła przydała teraz. To teraz przykręcimy i mamy nowy olej w kompresorze. Dobry na następne, nie wiem, 12 tysięcy kilometrów chyba. To wymiana oleju w kompresorze zakończona sukcesem. Teraz trzeba wymienić filtr powietrza. Filmuję. A, popatrzcie. Patrzcie, jaki zapyziały. Ale zapyziały ten filtr. Ciągle można umyć, bo nie ma mechanicznych uszkodzeń. Także nie wyrzucam go. Natomiast gdzie jest ten nowy? Natomiast po prostu założymy tu nowy. O, tego nam trzeba.
Teraz go musimy wsunąć w odpowiednie miejsce. I wszystko jest gotowe. I skręcić całe ustrojstwo. Nie wiem, od czego ten czujnik, ale najwyraźniej jest bardzo potrzebny, skoro tu jest. Wszystko już poskręcane, z wyjątkiem tych śrubek, co już zginęły dawno temu i tej, której nie mogę trafić z nią, no ale pies ją odrapał. A, to nie pasuje, trzeba to jeszcze poprawić. Coś tu jest nie tak. No to jest, śrubka się znalazła i się przykręciła. A, no nie wszystkie są przykręcone, ale tyle jest przykręconych, ile powinno być minimum, więc składamy dalej. Teraz trzeba przykręcić koło, zaczynając od pierścienia, od tych, jak to się mówi, dystansów, zaczynając od dystansu. Teraz podłożymy mu cegłę, nie wiem, czy się go da podnieść wyżej. Czy się obsunął troszkę.
Zrobione. Fajrant na dzisiaj. Nawet dociągnięte kluczem dynamometrycznym. Widzieliście? Jedną rzecz przynajmniej zrobiłem tak, jak się powinno zrobić. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. No, nie muszę chyba powtarzać, nie muszę chyba mówić, że to nie jest instrukcja, jak należy naprawiać samochód. Nie jestem mechanikiem. Wszystko, co robię, to robię na wyczucie. Połowę rzeczy robię źle. Staram się to oczywiście zrobić dobrze. Nie było moim celem nakręcenia komedii, aczkolwiek no taki jestem, jaki jestem i nic na to nie poradzę. W każdym razie ważne jest, że wymieniłem i olej, i filtr powietrza, więc jestem bardzo z siebie dumny, a niedługo czeka mnie wymiana hamulców, więc to już będzie troszkę poważniejsza naprawa. Muszę wymienić przednie hamulce w BMW M3. No ale to myślę, że to jeszcze parę miesięcy, ze 2 miesiące może mi zejdzie. I mam szczery zamiar zrobić to samemu. Nie jest to trudna naprawa, aczkolwiek dla mnie każda naprawa jest trudna. Ale ja co innego chciałem powiedzieć. Chciałem was zachęcić do kupna książki. Książka się nazywa Jasno, czyli ciemno, albo Ciemno, czyli jasno. Autorem jest Marcin Jakimowicz. Zaraz tutaj pokażę wam zdjęcie tej okładki tej książki, żeby nie było wątpliwości, o co mi chodzi. Marcin Jakimowicz jest dziennikarzem Gościa Niedzielnego, jednym z bardziej uzdolnionych dziennikarzy i przeprowadzał kiedyś ze mną wywiad. Ten wywiad zresztą jest dostępny w internecie, więc ja tutaj poniżej dam link do tego wywiadu. Ale ten wywiad został zamieszczony w książce, dlatego o tym mówię, że jestem niesamowicie zaszczycony przez towarzystwo, w jakim się znalazłem w tej książce. W tej książce jest naprawdę wywiady z kilkunastoma niezwykłymi osobami. Są to osoby, których życiorysy naprawdę warto poznać. Są to naprawdę fantastyczni ludzie, wielu kapłanów, ale nie tylko, z którymi Marcin Jakimowicz przeprowadzał wywiady. I nie wiem, z jakiego powodu edytor tej książki wybrał też mnie, żebym w tym towarzystwie się znalazł. I tak mówię, jest to wielki zaszczyt dla mnie. Wiem, że z wielu was nie jest osobami religijnymi, tak zwanymi, ale to nie są w zasadzie religijne wywiady, aczkolwiek to są religijne tematy, oczywiście. Podbudowują naszą wiarę, ale to są w ogóle fantastycznie ciekawi ludzie, dlatego Bardzo Was zachęcam do kupna tej książki. Ciemno, czyli jasno, Marcin Jakimowicz. A jak nie dla siebie, to w prezencie. Często mamy problem, co kupić w prezencie babci, mamie, siostrze, koledze. Mamy, no, co tacie kupić. Trzeci raz, piąty raz skarpetki albo krawat. Nie bardzo wiadomo co. Natomiast książka, dobra książka jest kapitalnym prezentem, więc liczę na to, że każdy z Was kupi taką książkę. Jeżeli jesteście moimi przyjaciółmi, jeżeli chcecie więcej filmów z cyklu ciekawostki, zróbcie to dla mnie, kupcie tą książkę, żeby wszystkie egzemplarze były wykupione. Nie dlatego, że ja mam jakiś udział z tego, nie mam grosza. W ogóle książka jest wydana parę lat temu, a ja się dopiero niedawno dowiedziałem, że ta książka została wydana. Ktoś mi niedawno powiedział i jestem tak zaszokowany, zaskoczony tym i dumny z tego powodu, że właśnie się znalazłem w takim fajnym towarzystwie ludzi naprawdę fantastycznych, że stwierdziłem, że powinniśmy rozpropagować tą książkę jak najszerzej się da. Nie ze względu na mnie, bo tak mówię, ten mój wywiad jest dostępny bez problemu online. Tylko że fantastycznie inni ludzie są w tej książce, a ja jestem razem z nimi. Po prostu jestem w grupie takich kapitalnych ludzi. Więc dziękujemy tutaj panu Marcinowi, dziękujemy gościowi niedzielnemu za to, że wydał tą książkę i pamiętajcie, zróbcie to dla mnie. Wszyscy kupujemy taką książkę, każdy co najmniej w 10 egzemplarzach, bo trzeba dla babci, dla cioci, dla mamy, dla taty, dla kolegi, dla siebie, no i w ogóle trzeba kupić parę takich egzemplarzy. Liczę na Was. No, dziękuję bardzo i za parę tygodni będziemy mieli kolejny odcinek z cyklu Jak nie naprawiać samochodu. Tym razem będziemy wymieniać tarcze i klocki w przednim zawieszeniu w BMW M3. Pozdrawiam, trzymajcie się.